Czym jest Wieża Mgieł? Albo czy mogła być Wieża Mgieł? Na te pytania będziemy próbować dzisiaj odpowiedzieć. Na dobry początek to, co wiemy o Wieży Mgieł. Wieża Mgieł znajduje się na skarpie na północny wschód od starego obozu, niedaleko klasztoru Zmiennokształtnych. Jedyne osobniki, które ją zamieszkują, są szkielety. Budowla dzieli się na część naziemną, czyli wieżę, oraz rozbudowany system jaskiń pod nią. Podziemne ścieżki tworzą prawdziwy labirynt. Wokół znajdują się szkielety nieszczęśników, którzy pogubili się w jaskiniach. Sercem wieży mgieł jest główna, najbardziej strzeżona komnata. Znajduje się tam zarządca wieży, czyli nieumarły mag w towarzystwie przyzwanych sług. Tuż przy wyjściu z jaskiń mieści się jaskinia pełna beczek. Prawdopodobnie służyło jako składowisko. Również w jaskini można znaleźć zadanie z chromaninami, ale to w innym odcinku. Ale zastanówmy się, dlaczego wieża mgieł mogła być tak naprawdę latarnią morską. To, co może mówić nam, że jest to latarnia, jest to, że jest ona umiejscowiona blisko morza i jest duże składowisko, które mogło być zaopatrzeniem dla latarnika, który nie opuszcza swojego stanowiska, aby pilnować ognia na samej górze wieży. Zatem, co mogło się stać, że mieszkają tam dzisiaj szkielety? Najprawdopodobniej latarnik jednego dnia zapomniał zapalić ognia w latarni, gdy była gęsta mgła na morzu, co mogło powodować rozbiciem się statku, który jego wrak leży na plaży przy tej wieży. Latarnia została przeklęta przez załogę statku, która się rozbiła. Najprawdopodobniej ich dusze nie mogły zaznać spokoju przez ten incydent i zostali ożywieńcami i ruszyli dorwać winowajcę. Przez co wygląda wieża jak wygląda, a nieboszczykom nie udało się zyskać odkupienia, tylko dalej są potępieni. Dopiero nasz bohater, bezimienny, przywraca im upragniony spokój. Ta teoria wiele by wyjaśniała, dlaczego wieża jest cała zniszczona, jak i dlaczego wraki statków są przy morzu. To wszystko to tylko teoria, nic potwierdzonego. Równie dobrze mogła być to siedziba nekromanty, który eksperymentował z nekromancją, a jego wyniki badań odbiły się na nim. Pamiętajcie, aby się uśmiechać. Dziękuję bardzo i zapraszam do kolejnych teorii.